Yy, witam bardzo serdecznie, z tej strony Lorteryk. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić P G Sharpa na telefon. Pierwsze robicie, ściągacie tutaj P G Sharpa, ja już mam oczywiście wszystko ściągnięte. Później, jak już macie ściągnięte, wchodzicie w pobrane pliki i tu Wam się powinno pokazać. Tutaj P G Sharp, klikacie potem. Zainstaluj, instaluje się szybko. No i już macie P G Sharpa na telefonie, ale jeszcze Wam potrzebny jest kod, czyli tak, wchodzicie tu w bezpłatną wersję, teraz już powinno być wszystko dobrze. O, macie od razu tutaj kodzik będzie, proszę bardzo, teraz tak sprawdzić. No i tak, wpisujecie swoje imię, no już nie muszę wpisać, bo już mam kod i wszystko, ale po prostu wpisujcie tam swoje imię, nie wiem, tak, no tam, no, jakiś tam e-mail, nie wiem, tam taki nawet. Numer to nie będę po-, nie będę wpisywał, bo nie, bo wiadomo. No i tutaj adres ulicy, czyli nie wiem, po prostu możecie na w sumie piszę, nie wiem, podacie jakąś taką byle jaką ulicę i wam wejdzie, miasto też byle jakie. Tutaj gdzie jest stan, też wko-, wpisujecie miasto swoje. Kod pocztowy to powinniście swój znać i hasło, obojętnie jakie. Klikacie, jeszcze nie jestem robotem, kompletne zamówienie. I kod już wam idzie na was-, waszego Gmaila. Następnie wchodzimy na Gmaila. I tu wam powinno się pokazać takie coś z P G Sharpem. Zaraz wam może pokażę tutaj. O, takie coś P G Sharp, Confirm your, e, re-, Restation. No i tam będziecie mieli to już pokazane. Potem tam wchodzicie i macie, w sumie dobra, pokażę. Wchodzicie w to. Tutaj macie, mm, za, za, wpisujecie e-mail, na którym macie już tam, y, na P G Sharpie, czyli ten na przykład jakiś tam byle jaki, który macie. Wpisujecie hasło, które tam założyliście. E, nie jestem robotem, zaloguj się i następnie ci, następnie już pokazuje ci, e, co masz tam kupione, czy tam jakieś tam produkty i tam już powinien ci pokazać kod. Potem go kopiujesz i wklejasz. No i tyle, no. No tutaj już mam wszystko, tutaj widzicie, mam tego P G Sharpa i no i tyle, no. Dziękuję za uwagę. No i że, gdzie też bym bardzo prosił o subskrypcję tego kanału, ponieważ jestem bardzo blisko już trzystu subskrypcji i naprawdę jakby mi się udało, to naprawdę byłbym naprawdę szczęśliwy, bo zaczynam znów, e, nagrywać na YouTube i niedługo startuje kolejny odcinek. Mam na, na razie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i tyle. Do widzenia.